Siemanko, widzowie, dzisiaj taki krótszy filmik, bo dzisiaj chciałam wam podziękować za te wszystkie subskrypcje, za tyle wyświetleń. No nie wiem, załamaliście mnie, że chyba 2 lata nagrywałem, czy tam rok nagrywałem, ale w rok wbić prawie 6 tysięcy, 6 tysięcy, 7 tysięcy prawie wyświetleń. Wow, to jest niemożliwe chyba. A subów 21 subów. Dziękuję za to wszystko, widzowie. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę i tylko jeszcze takie jedno na koniec. Nie polecam wam nie subskrybować takiego kanału Sebo Bebo 123, bo tam on robi to specjalnie, żeby on był najlepszy. Bo to jest mój kuzyn i on się teraz będzie chwalił, że on ma więcej od nas subskrypcji, to nie subujcie go, odsubujcie go, bo co on to nagrywa, to on się oduczył od nas. W ogóle możecie zaraz subskrybować tylko kanał Dziko, bo tam są już lepsze. No mówię go, żeby on nagrywał odcinki jakieś. No to co, widzowie, do widzenia, nara.